Dobry wieczór, dlatego że wieczorowa pora, a jesteśmy na stadionie GKS Drwinia w Drwini i z nami serdecznie witam trenera Janusza Piątka, z którym spróbujemy porozmawiać o piłce nożnej. Witam trenerze, witamy wszystkich słuchaczy i czytelników serwisu Grobla.net. Panie trenerze, drużyna GKS Drwinia była rewelacją według fachowców, wielu fachowców rundy jesiennej. Nie tylko dlatego, że zdobyła punkty, 25 punktów, o czym powiemy później, ale dlatego, że 10 pojedynków rozgrywała na boiskach przeciwnika. I tutaj pierwsze moje pytanie do pana, czy mecze na boiskach przeciwnika no w pewnym sensie były rozgrywane bez takiego obciążenia, jakie jest typowe na meczach u siebie. I to jest pierwsze pytanie. I drugie pytanie, jak pan ocenia zaliczkę na wiosnę z tej rundy jesiennej? Jak ona się plasuje w pana planach i ocenie sezonu jesiennego i rundy przed nami wiosennej?
Powracając do rundy jesiennej, wiadomo, że tych 12 meczy na wyjeździe nie było tak zbyt łatwą sprawą, jednak zdobycz punktowa była bardzo okazała. Złożyło się na to wiele czynników. Wiadomo, że Beniaminek wchodzący do ligi jest na fali, zaangażowanie jest zdecydowanie większe. Brak znajomości naszej drużyny na pewno nam też pomogło. Początkowe mecze, gdzie nie byliśmy znanym zespołem, to sprawiały, że punkty zdobywaliśmy, wiadomo, nie w łatwy sposób, aczkolwiek ta zdobycz punktowa była dość okazała. Czy bez obciążenia psychicznego, z tym bym się do końca nie zgodził. Wiadomo, że mecz na wyjeździe jest bardzo trudną sprawą. Dalekie wyjazdy, zorganizowanie całego zespołu plus mecz po długiej podróży sprawia wiele problemów na tym poziomie rozgrywkowym. Jednakże, tak jak wspomniałem, to zaangażowanie naszych zawodników, działaczy sprawiło, że przed rundą wiosenną mamy spory zapas punktowy, jednak do końca nie taki duży. Wiadomo, że liga zmniejszyła się o jedną drużynę, także spadnie jedna drużyna mniej, aczkolwiek patrząc na rozgrywki centralne, trzecią ligę, do końca nie wiemy, ile drużyn opuści czwartą ligę grupą wschodnią. Dlatego musimy być cały czas czujni i przygotujemy się do tego, że mecze wiosenne pomimo u siebie na pewno nie będą łatwym zadaniem.
Oprócz wielu komplementów, którymi zespół był obdarzany przez liczne media sportowe, branżowe, no były również i takie, w których było, że jako drużyna z nizin macie sposób na górali i <laughs> jakby pan to, że tak powiem, skwitował.
No ewidentnie drużyny górskie nam leżały. Tak jak wspomniałem, może dlatego, że byliśmy mniej znanymi drużynami.
Wiadomo, drużyny spod Tatr dzieli nas dość spora odległość, a nasze drużyny tarnowskie znały GKS z rozgrywki Ligi Okręgowej, znały naszych zawodników, dlatego o wiele łatwiej im było się przygotować do tych meczy. No być może nasz styl gry, nasze zaangażowanie zaskoczyło górali i dzięki temu wygrywaliśmy, co na pewno utrudniliśmy sobie na wiosnę, będą na pewno się chcieli bardzo zrewanżować.
I nie leży góralom. Celowo to mówię, ponieważ pierwsze dwa mecze no to są właśnie z góralami, Watra i następnie lider Poprad, no, ale to przed wami. Trenerze, może okres przygotowań, z tego co wiemy, dość intensywny. Może króciutko, w bardzo wielkim skrócie trener podsumuje ten okres przygotowań.
Wiadomo, okres przygotowawczy w zimie trwa dość długo. No do końca nie można być też zadowolonym. Wiadomo, duże obowiązki zawodowe, studia sprawiały, że ta frekwencja bywała różna. No wiadomo, zawodnicy, na których można liczyć, którzy się zdeklarowali na dalsze występy, na pewno nie zawiedli. Pogoda na pewno nam troszeczkę ułatwiła zadanie. Zima nie była zbyt sroga, także mogliśmy wykonać swój plan w 100%. Mecze sparingowe, niektóre drużyny naprawdę postawiły nam wysoko poprzeczkę, dlatego uważam, że no, mam nadzieję, że te przygotowania nam pomogą w rundzie wiosennej.
Mamy taką nadzieję, że tak będzie. Trenerze, tak, pomówmy o kadrze i zacznijmy po kolei. Bramkarze.
No tutaj do bramkarzy dokoptowaliśmy młodego Piotrka Przybysia z Puszczy Niepołomice. Jest to nasza alternatywa na młodzieżowca. Do tego dochodzi jeszcze Konrad Dziura.
Mhm. Teraz tak, no obrońcy.
U obrońców praktycznie bez zmian. Jest to dość liczna grupa, jednak bardzo dobrze, że liczna, gdyż liczne kontuzje, kartki, obowiązki zawodowe sprawiają, że mamy czym rotować.
No pomocnicy defensywni i ofensywni.
No tutaj, jak wiemy, straciliśmy nasze jedno z największych ogniw, no osoba, która wręcz wydaje się nie do zastąpienia, Jakuba Buczka, którego serdecznie pozdrawiamy, życzymy szybkiego powrotu do zdrowia.
Buczka.
No postaraliśmy się tutaj w miarę szybko uzupełnić ten brak Wojtkiem Jurkiem i Bartkiem Kwiecińskim, młodzieżowcami, młodymi, zdolnymi chłopakami, którzy, no mam nadzieję, uzupełnią tą lukę. No i do tego oczywiście zawodnicy, którzy wywalczyli awans do czwartej ligi oraz godnie reprezentowali tą ligę na jesień. No tutaj w pomocy mamy jeden ubytek, Karola Bawoła, który nie wznowił treningów, nie dał znaku życia, także
No szkoda, dobrze się zapowiada.
bardzo dobrze zapowiadający się zawodnik.
No i ta najważniejsza linia uderzeniowa, czyli napastnicy.
Napastnicy. No tutaj mamy czterech napastników z młodszych: Kuba Madeja, Krzyśka Sieczkę, Pawła Kołodzieja i Jarka Matusika. No jak wiemy, opuścił nas Wojtek Styczeń, nasze takie najmocniejsze ogniwo. Wyjechał do pracy, ale liczymy, że może nas wzmocni jeszcze w trakcie sezonu, może w przyszłym.
Dorobek zespołu na dzień dzisiejszy po rundzie jesiennej to 25 punktów, 7 meczy wygranych, 4 remisy i 4 porażki. Jak pan prognozuje, jaki będzie efekt końcowy rundy wiosennej? Oczywiście wiadomo, że nie da się tego precyzyjnie, bo sport jest nieprzewidywalny, ale jakie są pana, że tak powiem, założenia? Bo pan takie ma na pewno. <laughs>
Oczywiście, tak jak pan wspomniał, zdobycz punktowa 20-25. No, chciałoby się powtórzyć i piąte miejsce, tak, równolegle z trzecim i czwartym miejscem.
I piąte miejsce, no, zapomniałem dodać.
Na pewno będziemy się przygotować do każdego meczu, żeby zdobyć jakieś punkty. Punkt, trzy. Wiadomo, że gra się po to, żeby wygrywać. No, 14 meczy na wiosnę. Oczywiście wszystkich się nie wygra, aczkolwiek tak jak wspomniałem, no będziemy dążyć, żeby w każdym meczu przypunktować. Ta liga jest dość specyficzna, każdy może każdemu punkt urwać. Tym bardziej, gdzie będą drużyny przyjeżdżać do nas, już na pewno z większym szacunkiem, będą się bronić, próbować grać z kontrataku, a w takiej sytuacji jest dość ciężko, co pokazały dwa mecze na jesień.
No tak.
No ale mam nadzieję, że nie zawiedziemy i spokojnie załatwimy sobie utrzymanie w miarę szybkim tempie oraz będziemy grać o jak najwyższe cele.
Dzisiaj jest piątek. <laughs> Dzisiaj jest piątek, a w niedzielę inauguracja rozgrywek, pierwszy mecz.
Tak. Pierwszy mecz. Tak.
Wcześniej zainaugurują rezerwy, bo już jutro, czyli w sobotę grają o godzinie 11 w Świniarach. No i trenerze, cóż, przed zbliżającą się rundą życzymy powodzenia. Proszę nie dziękować, bo <laughs> żeby nie zapeszyć. No i wszystkiego dobrego. Będziemy śledzić poczynania podopiecznych.
Ja również dziękuję i zapraszam na mecze.
Dziękuję.